Śmiało, śmiało, śmiało i to szybko będzie. Chodźcie, pokażę.
Żeby wejść na trzecie piętro Liceum Sobieskiego, potrzeba dużo śmiałości i przewodnika, bo na pierwszy rzut oka nic nie wskazuje na to, że jesteśmy w szkole. Kiedy w sali gimnastycznej trwało uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego, na trzecim piętrze trwała walka o uratowanie komputerów.
To jest moja pracownia.
Nauczyciel informatyki pokazał nam pracownię komputerową. Woda leje się z sufitu niczym z kranu. Robotnicy szybko musieli zabezpieczyć sprzęt, bo w takich warunkach za chwilę mógłby nadawać się tylko na śmietnik. Sufit prawie na całym piętrze przecieka, nie ma prądu, a w salach panuje bałagan i niesamowity smród.
Chodźcie za przewodniczącym.
Uczniowie w budynku nie mogą się odnaleźć. Ostatnie piętro szkoły zostało zamknięte, a klasy maturalne uczyć będą się w zupełnie innym miejscu.
No wie pan, no trwają prace remontowe i cały czas teraz będą trwały.
No że mają pierwszaki, no to będzie remont, który potrwa 3 lata, tak? To oni będą mieli do dyspozycji tylko połowę szkoły, a my już troszeczkę zdążyliśmy się nacieszyć. A teraz nas tylko wysyłają do innej placówki.
Wszystko przez remont dachu. Szkoła powiększy się o nowe dwa piętra. Budynek będzie jak nowy, ale do tego czasu jakoś trzeba sobie radzić.
Myślę, że to nie zaszkodzi jakości pracy szkoły, myślę, że to nie przeszkodzi w atmosferze, która jest tutaj zawsze bardzo ciepła i sympatyczna. I wspólnie razem chyba pokonamy ten trudny okres remontu.
Przez trudny i dłuższy okres remontu przejść będzie musiało kilka szkół w Warszawie, głównie na Woli i w Śródmieściu.
Kończymy właśnie posadzkę i już jest wszystko gotowe.
Budowlańcy i urzędnicy obiecywali przez całe wakacje, że do 1 września zdążą i znów nie zdążyli. Znów, bo tak 1 września wyglądał rok temu w liceum Cervantesa. Wtedy też urzędnicy obiecywali, że zdążą na czas. Ale tym razem wykonawców opóźnienia będą sporo kosztować.
W kilku przypadkach są problemy wynikające z tego, że wykonawcy nie wyrobili się, tak się mówi żargonem. Będą konsekwencje, rzecz jasna, bo przecież są dobre umowy.
Prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz na uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego nie wybrała szkoły w remoncie, a świeżo odnowioną szkołę muzyczną.
Nie zawsze ten 1 września był taki najprzyjemniejszą datą.
Dziś niemal koncertowo władze chwaliły się, że w tegoroczne wakacje wyremontowano rekordowo dużo 305 placówek.
Tyle, że na remonty przeznaczono mniej pieniędzy niż rok temu. Wtedy na odnowienie szkół wydano 120 milionów złotych, teraz blisko o połowę mniej.
To tak jak można powiedzieć z remontem mieszkania, jak się więcej wyremontuje wcześniej, to potem mniej zostaje do wyremontowania i sukcesywnie te rzeczy się robi.
Pogoda, jaka w tej chwili jest, już nie śnieg, a deszcz, zalewa nam kolejne sufity świeżo wymalowane.
Anna Błaszczyk, dyrektor podstawówki na Bielanach, ze zgrozą patrzy w przyszłość. Sroga zima i ostatnie ulewne deszcze zniszczyły cały dach szkoły. W sali nomen omen numer 13 przecieka sufit. Przez najbliższe tygodnie nie będzie tu lekcji.
Ja spodziewam się, że po prostu ten remont się zacznie dosłownie lada chwila, dlatego że już w sierpniu powiadomiliśmy firmę, dlaczego jeszcze.
Na remont dachu dzielnica wydała niemal ostatnie pieniądze. Wiceburmistrz dzielnicy Grzegorz Pietruczuk liczy, że w kolejnym budżecie na remonty szkół będzie miał tylko 7 milionów złotych, a to prawie tyle, co nic.
Za 7 milionów złotych da się naprawdę niewiele zrobić, ponieważ pełna modernizacja jednego przedszkola to jest koszt w granicach 2,5 miliona złotych. My mamy co najmniej 5 przedszkoli, które natychmiast należy wyremontować.
Większość szkół jednak w tym roku zdążyła. W przyszłym roku problem raczej już się nie pojawi, bo na remonty po prostu nie będzie pieniędzy. Nauczyciele mówili dzisiaj uczniom, że 1 września to dzień radosny. Tyle, że wielu dyrektorów pierwszy dzień szkoły przywitało z wielką obawą, bo w przyszłym roku pieniędzy na remonty szkół będzie zdecydowanie mniej. A więc czego nie udało zrobić się w tym roku, w przyszłym na pewno też się nie uda. Michał Tracz, TVN Warszawa.